No dzień dobry kochani, witam was w kolejnym vlogu po prawie dwumiesięcznej przerwie. Dzisiaj stwierdziłam, że to jest ten dzień. To jest ten dzień, koniec leniuchowania, koniec obijania się. E, trzeba w końcu tą kamerę włączyć i tutaj coś dla was nagrać, bo aż wstyd, słuchajcie. No po prostu aż wstyd, że człowiek tyle czasu nagrywał na, na, na ten YouTube, na, na ten kanał, a tutaj taka dwumiesięczna przerwa. Obłęd, słuchajcie. E, dość sporo ostatnimi czasy się zmieniło. O Jezus, chyba za dużo sobie posłodziłam kawy. Ale oczywiście będę was tutaj informowała tak na, na bieżąco, na spokojnie, nie wszystko naraz. Ostatnio miałam w planie przedłużyć włosy, dlatego że, słuchajcie, tak zajechałam sobie włosy, em, jak jakieś tam, nie wiem, to było chyba w marcu? Tak, w marcu. Rozjaśniałam po całości włosy i słuchajcie, to był ten czas, to był ten moment, kiedy moje włosy <laughs> powiedziały dość. I zaczęły się strasznie, strasznie, strasznie kruszyć, e, więc wprowadziłam jakąś tam regenerację, olejowanie. E, zaczęłam myć włosy systemem O M O, mm, czyli odżywka, najpierw myjemy odżywką, potem szamponem i potem znowu odżywką. Mm, I słuchajcie, ja byłam już po prostu e, w takiej desperacji, ja już mówię, no nie, no ja pierdzielę, one się tak, słuchajcie, czekajcie, bo ja sobie normalnie nie mogę poradzić tutaj jedną ręką. W takim okropnie, okropnym stanie były, zaczęły się tak strasznie kruszyć, e, musiałam je ściąć. Mm, jakoś tak, wiecie, podobało mi się na początku, że miałam takie króciutkie włosy, mówię, kurde, może jeszcze bardziej je skrócę, e, ale stwierdziłam, nie, nie ryzykujemy. I one, słuchajcie, przez pewien czas w ogóle nie rosły, w ogóle nic, a nic nie rosły. Ja po prostu, jak patrzyłam w lustro, to naprawdę chciało mi się płakać, bo wiecie, ja zawsze miałam długie włosy. E, ja uważam w ogóle, że mm, takim największym atutem kobiety to są właśnie włosy długie, ładne, zadbane. To jest oczywiście moje zdanie. Mm, I już, bo, no nie, no mleko mi się skończyło, no nie. I słuchajcie, muszę jechać na zakupy. Ja już zrobiłam nawet listę, bo w mojej lodówce nic nie ma. Pusto. Ani owoców, ani warzyw, niczego po prostu nie ma. No ale wracając do tych włosów, em, byłam tak już zdesperowana. Nawet nie wiem, czy ja mówiłam, Boże, ja, ja naprawdę, słuchajcie, odzwyczaiłam się od nagrywania e, vlogów. Mm, no ale dobra, nieważne. W każdym razie, bardzo były krótkie, bardzo były poniszczone. Mówię, no nie, dostaję szału, jak patrzę w lustro, mówię, przedłużam je, mówię, trudno, zainwestuję, zainwestuję, to nawet nie jest inwestycja, ale dobra, nieważne, po prostu e, wydam kasę i włosy będą piękne, ładne i, i w końcu będę czuła się dobrze, mm, ale ostatnio byłam u fryzjerki mojej e, i powiedziała mi Karola właśnie, że to, co się miało wykruszyć, to się wykruszyło, teraz będzie już lepiej, teraz one będą fajnie sobie rosły. I faktycznie miała rację, także na razie się wstrzymuję z tym em, przedłużaniem włosów. Zobaczymy, dam im tak czas do jesieni, do początku zimy. Zobaczymy, czy one faktycznie sobie odrosną. Jeżeli tak, to, e, to po prostu je zostawię. Jeżeli nie, to serio je przedłużę, bo naprawdę ja...
Depresja, słuchajcie, depresja. Piję kawę, ogarniam się, dlatego że muszę jechać do dentysty. W końcu zaczynam ogarniać swoje ząbki, bo tam jeszcze mam dwa albo trzy ząbki do zrobienia. Mm, przebieram się, bo jestem w dresach, tu już troszeczkę ogarnęłam sobie twarz, rozpuszczam włosy i lecę. Jeszcze słuchajcie, na szybkiego pokażę Wam, co tu się w ogóle wydarzyło. Zobaczcie w ogóle, jak uschły mi kwiaty. To była lawenda. To, to jest dalej w sumie jeszcze lawenda, tylko że ona jest jakąś taką inną odmianą. No tu oczywiście pajączek sobie zrobił pajęczynkę, piękną, ładną, elegancką. E, I zobaczcie, co tu się wydarzyło. Tutaj, tutaj. Ja nie wiem w ogóle, co jest grane, czy po prostu mm, jest jakieś, nie wiem, te złe miejsce na, na te kwiaty, za dużo słońca, yy, czy co, ale tak samo tutaj. Tutaj jakieś takie niby, zobaczcie, wypuściło nowe kwiaty. One jakby tak, ja zauważyłam, że tak jakby one, zobaczcie, patrzcie, tutaj e, są takie suche, ale tutaj też było i zobaczcie, tu jest takie zielonkawe. Czyli co? One mi tutaj teraz wypuszczą nowe kwiaty, czy co? Ej, dajcie mi znać, jak ktoś tutaj z Was się zna na kwiatach i zna się na lawendach, e, to <laughs> proszę, ucieszcie mnie, że one tutaj mi ładnie jeszcze rozkwitną. Bo, ej, no kurde, dramatycznie to wygląda. Tak ładnie wszystko tutaj się pięknie prezentowało. One były takie fioletowe, ładne. Pamiętacie, w poprzednim vlogu to mm, ja sadziłam te kwiatuszki i one serio były mega e, ładne, a teraz... O Jezus, tutaj <laughs> nie patrzymy na ten syf. A teraz tak to się prezentuje. Nie jest dobrze. Tutaj ta lawenda tak samo mi uschła. Dramat. E, poziomki git, ale gdzieniegdzie też mi tutaj e, delikatnie usychają liście i nie wiem, czy to też nie jest spowodowane tym, że po prostu ostatnio serio y, były upały i było mega, mega dużo słońca. Ale truskawka, zobaczcie, jak ładnie wykwitła. Mega duże liście, ale owoców nie ma. Było kilka, a ostatnio zero. Ale poziomki za to są. Ja naprawdę nie mam rąk do kwiatów. Przysięgam Wam. Nie, nie. Uważam, że umiem gotować. Uważam, że jestem serio gdzieś tam dobrą e, panią domu. E, I posprzątam, i ugotuję. Ogarnę serio wszystko, ale nie mam rąk do kwiatów. No przysięgam Wam po prostu za każdym razem, jak e, gdzieś tam, nie wiem, kupuję jakiegoś kwiata, czy to jakieś storczyki były, ja pierdzielę, ja po prostu, ej, każde, każde mi usychały. Dosłownie każde. Jedyny kwiat, pu, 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 oczywiście, rośnie mi. I to jest ta, Boże, Monstera, tak, Monstera. E, ja pamiętam, kupowałam ją taką bardzo, bardzo, bardzo malutką. Ona była taka, o, taka malutka dotąd i teraz zobaczcie, jak ona pięknie. I ja nie chcę zapeszać, ja nie chcę zapeszać, bo ja się boję, <laughs> że Ona mi uschnie albo coś, ale zobaczcie, tutaj wypuszcza nowe liście, elegancko, jaka słodka kropelka wody. Mm, także e, służy jej, służy jej to miejsce, ale mm, zauważyłam, że jest mega dużo liści, mm, więc mm, trzeba byłoby chyba ją przesadzić do większej doniczki. E, widziałam u kogoś na Instagramie, że ktoś właśnie też tak hoduje monstery i właśnie mówił, że mm, mm, jak już jest tak mega dużo liści, to trzeba właśnie ją przesadzić do jakiejś takiej większej donic-, doniczki, więc chyba po dentyście pojadę do Castoramy albo do Leroy Merlin mm, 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 i kupię po prostu większą doniczkę i serio ją przesadzę. Tylko że boję się mm, tego, że jak ja ją przesadzę, to ona mi uschnie, bo często jest tak, że po prostu kwiat się tam mm, nie przyjmuje do tej ziemi, e, gdzieś tam takie, wiecie, słyszałam pogłoski e, i boję się po prostu, że on mi zdech-, zdechnie. Dosłownie. Więc kurde, no nie wiem, chyba że zadzwonię do babci i po prostu e, wezmę tego kwiata, wezmę tą ziemię, wezmę tą doniczkę i pojadę do babci, moja babcia mi to zrobi, bo kurde, no szkoda po prostu mi jest. Ona jest naprawdę mega ładnie, ładna, fajnie się prezentuje. E, to jest jedyny kwiat, słuchajcie, to jest pierwszy kwiat, który sama sobie go kupiłam i serio pięknie wygląda, bo kwiaty w salonie, e, jednego kwiata w salonie kupiła moja, moja babcia e, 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 i on fajnie, ładnie kwitnie, jest gigantyczny. A ja zawsze jak ja sobie kupowałam, to serio, każdy kwiat po prostu mi zdychał. Więc co, chyba, chyba tak zrobimy. Chyba zajedziemy, kupimy, yy, zaryzykujemy. Obstawiam, że znowu będę miała spuchniętą twarz. Twarz, u, no fajnie Dominika, fajnie aparatem mocniej o auto, co tam przecież mało wartościowe te rzeczy są, co nie? Wracając. Obstawiam, że będę miała e, mega spuchniętą zaraz twarz, bo ja ogólnie, mm, znaczy moja dentystka wie, że za każdym razem, kiedy ja przychodzę, to od razu z partyzanta musi być znieczulenie. Ja nie pozwolę sobie e, borować w zębach bez znieczulenia. Słuchajcie, ja w ogóle też kiedyś mega bałam się chodzić do dentysty. E, miałam jakąś taką dziwną traumę m, przez takiego jednego wcześniejszego dentysty, jak chodziłam jeszcze za czasów nast-, e, nastolatki. Dentysta mi, słuchajcie, niechcący wyrwał nie tego zęba, co <laughs> trzeba. I od tamtej pory, pamiętam, mega, mega bałam się chodzić do dentysty do momentu, aż nie trafiłam na taką spoko babeczkę, e, która aktualnie e, naprawia mi moje ząbki. Także jestem ciekawa, czy będę potrafiła zrobić dzióbka, bo jak zawsze wychodzę właśnie od dentystki mm, po znieczuleniu, to w momencie, kiedy robię dziób, dzióbka taką, mm, to tutaj się tak wszystko wykrzywia, ale zresztą zobaczycie, jak za chwileczkę wyjdę. Ej, tak wyglądam, jak przez tydzień czasu nie robię zakupów.
I potem wszystko naraz. Chemia, nie chemia, spożywka, nie spożywka. O matko, jakie to ciężkie jest! Nie zajechałam do Leroy Merlin, bo zapomniałam. A już jest dosyć późna godzina. Myślałam, że dentystka ogarnie mi tego ząbka e, szybciej, ale słuchajcie, siedziałam godzinę czasu, godzinę czasu siedziałam na e, krześle dentystycznym. Dzięki Bogu już mam zrobionego całego ząbka. Miałam ogólnie kanałówkę w szóstce na górze i dzisiaj wypełniałam już tego ząbka, tak wiecie, całkowicie, już go ładnie, elegancko skończyłam. E, skończyła. Nie chcę e, nawet liczyć, e, sumować, ile ja wydałam na tego jednego zęba. Zresztą jak ktoś z Was miał kanałówkę, to wiecie, ile kosztuje kanałowe leczenie zęba. Dramat. Także nie liczymy tego. Najważniejsze, że ząbek jest skończony, jest zdrowy, nie będzie bolał. Rozpakowywuję e, zakupy i zjadam jakieś szybkie śniadanie. Ogólnie jest godzina po trzynastej. <laughs> Ja nawet jeszcze śniadania nie jadłam. E, I pojadę szybko do Tali chyba na kawę. Ej, w ogóle słuchajcie, ja wam nie mówiłam, ale ostatnimi czasy uzależniałam się od soku z marchwi. Mm, ale musi to być taki, wiecie, e, czysty sok z marchewek. E, nie, że marchewki z bananem, albo z brzoskwinią, albo z jakimiś tam innymi owocami. Sam sok marchewkowy. Jest mega dobry. Mm, dużo osób ogólnie mm, nie lubi, nie smakuje im, ale spoko, słuchajcie, jest sok z marchwi, e, bo wtedy mamy ładniejszy odcień opalenizny, moi drodzy. Także proszę pić sok z marchewki, żebyście byli ładnie opaleni i żeby wasza opalenizna długo się utrzymywała i była brązowiutka. E, I co? I potem odbieram Maksymiliana z przedszkola i tak teraz zastanawiam się, jak to da nasza dzisiejsza pogoda, bo jakieś chmurki takie dziwne nadchodzą, a chciałabym iść z nim dzisiaj na basen do moich rodziców, albo w ogóle gdzieś pojechać nad wodę. Ech, więc zobaczymy, zobaczymy. I mam też ochotę na kapuśniak. Kupiłam specjalnie kapustę kiszoną, bo słuchajcie, kapuśniak chodzi za mną już po prostu od, nie wiem nawet ilu, ale od bardzo, bardzo dawna. Mm, więc kupiłam kapustę kiszoną i będziemy robić e, kapuśniak dzisiaj. Nie wiem, czy, czy przed odbiorem Maxa, raczej wątpię, nie, nie wyrobię się, ale ewentualnie jak wrócimy od moich rodziców, czy z basenu, to zrobimy kapuśniak. W końcu. Dzieci odebrane z przedszkola. Pomożesz mi?
No.
Super, bardzo dziękuję. A ja gwizdłam bigos. <laughs> Znaczy gwizdłam, dostałam, w sumie mama mi odgrzała. O matko!
Co?
Matę trzeba ściągnąć.
No, nie mówiła babcia?
Mówiła. Mówiła, no. No dobra, to co, ściągniemy matę. Przebierzemy spodenki na kąpielówki.
Ja.
Nadmuchamy rękawki i będziesz się pluskał, co? Skakujesz? Nie, nie lej, bo ja jestem, zobacz. W długich spodniach. No ale po co wody wylewasz? Hmm?
Ale
Skakujesz? Tutaj mm, tata kupił Maxowi takie piłeczki do nurkowania. W sumie one, czekaj. No one nie toną, więc chyba nie do nurkowania, tylko do wyławiania. Takie trzy. I taki pistolet ostatnio, ale nie skorzystał.
Nie, te kulki są, ich jest więcej.
No. Tak? A czemu nie wziąłeś więcej?
Mhm. Bo babcia mi dawała.
Okej. Ale w każdym razie te rzeczy były kupione wcześniej, tylko po prostu Max nie, <laughs> nie wykorzystał ich wcześniej, bo burza nas dorwała i musieliśmy szybko wyskakiwać z basenu. I sprawdziłem w ogóle, ile jest stopni. dwa, cztery, dwadzieścia cztery stopnie ma woda, więc spoczko.
Nie, na mnie to nie jest potrzebne.
Nie, no jest okej. dwadzieścia cztery to powiem ci, że...
Tylko nie popychaj!
No to ty szalony jesteś? Nie popchałabym cię. Dawaj na bombę! Nie no, żartuję, żartuję. Nie, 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 nie jesteś zamoczony.
Ej, tam tu jest mucha.
Możesz na bombę skakać dopiero wtedy, kiedy zamoczysz się. Będziesz już mokry, żebyś nie dostał wstrząsu jakiegoś.
A masz mucha, masz.
No dawaj, co ty cienias jesteś?
Mucha mi.
Halo?
Zimna!
No dawaj!
Albo cię ochlapię.
Kolego! No, żebym ja zaraz ciebie nie ochlapała. <laughs>
Tyle ja ciebie!
Ja mam aparat! Nie, Max! Mm-mm. Nie, mam aparat.
Uciekaj.
Nie. Ty jesteś nie... No zaraz ci do tej wody wrzucę, jak nie ochlapiesz jeszcze raz. No Max! Dobra. Idę jeść szybko bigos i zaraz skakuję do Maksymiliana. Troszeczkę się schłodzić, bo powiem wam, że jest mega, mega cieplutko, pomimo tego, że są chmury na niebie, ale jest strasznie, strasznie duszno.
Ja ją namoczę wodą. Przesadziłeś teraz.
<laughs> Przesadziłeś teraz. Nowy tekst Maxa. Przesadziłeś teraz. No stań ładnie, pokaż dziadkowi, jak dotykasz dna.
Paluszkami.
To fajnie już, nie?
W tamtym roku nie dotykał.
No nie. Byłeś kurdupel w zeszłym roku jeszcze.
Dalej jesteś, kurdupel. Bo... Max! Będziesz... Ała, uderzyłam się w głowę aparatem. Co? Widzę, ty wiesz... Normalnie jesteś, to aparat jest! Ty jak, jak on ma jaką w ogóle minę robi, jaką strzela, taką mm, groźną. O, dobre!
O, Rambo!
Dobre to było!
Widziałeś to?
Widziałem.
Stoiłem na samej górze i mamę, a już potem zanurkowałem.
To jest normalnie tak, pa, a tak Rambo rzuca granata.
No. To tak.
Ale słuchaj, Doncia, sama mówiłaś, mamo, kupcie mu taki pistolet na wodę.
Nie. Nie, Myniu!
Mama kupiła pistolet.
Myniu, nie! Myniu!
Wróciliśmy do domku i słuchajcie, jesteśmy normalnie padnięci. Zresztą widać to po mnie, jaka jestem zgrzana, upocona, rozczochrana. Myłam dzisiaj włosy z rana i już mam tłuste, także mega spoko. I słuchajcie, zabieram się za kapuśniak. Powiedziałam sobie, nie, nie odpuszczę go. Wróciłam specjalnie troszeczkę wcześniej od rodziców niż zazwyczaj, właśnie żeby dzisiaj zrobić ten kapuśniak, bo jutro jestem cały dzień w salonie, więc jutro na pewno go nie zrobię, a serio mam tak ochotę na taki kapuśniaczek z grzankami. Ja zawsze biorę, mm, kroję chlebek e, tostowy w takie kosteczki drobne, przysmażam e, ten chlebek na patelni, mm, wlewam właśnie do miski e, kapuśniak i posypuję e, tym chlebkiem i tak skwierczy. I to, Jezus Maria, przepyszne. Nie daję ziemniaków do tego kapuśniaka, e, zastępuję właśnie mm, ziemniaki e, tym chlebkiem. Także taki jest na dzisiaj plan. E, I jak byłam u rodziców, to w ogóle przypomniało mi się, że ja w lodówce mam coś takiego jak pierdzielnik taki tutaj i można wlać tam wodę i wlewać sobie do kubka zimną wodę. Tylko że muszę, nawet nie będę wam pokazywała tego, bo aż wstyd. Muszę ten filtr i ten cały baniaczek wyczyścić, porządnie wyczyścić, bo to przez cały rok nie było po prostu używane i taki syfek się po prostu tam zebrał, więc biorę swoje mm, jakieś różne chemikalie, czyszczę, robię zupkę i odpoczywam.